Dzień dobry i witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Titowski i witam was dzisiaj w Le Mans Ultimate. Jak możecie zauważyć, pojedziemy sobie wyścigi online w Portugalii w McLarenie. Mogę wam pokazać, jak wygląda samochód, również ułożę kamerkę, żebym wam na pewno nic nie zasłaniał. Jesteśmy właśnie w Le Mans w McLarenie 720S GT3, taki sam jak jechaliśmy wyścigi w Brands Hatch w Assetto Corsa Competizione, tylko że tym razem jesteśmy w Le Mans Ultimate. Jest to pierwszy odcinek z tej gry i tak samo jeździłem już w tej grze jakiś czas, też potrenowałem trochę przed tym wyścigiem, więc nie powinno być najgorzej, po prostu zobaczymy, jak to wszystko oczywiście wyjdzie. Zaczynamy od kwalifikacji. Jeszcze tutaj przygotuję sobie paliwo. Mamy 5 minut, to tak na 3 okrążenia, czyli powiedzmy tyle weźmiemy paliwa. Tak naprawdę pokażę wam pewnie urywek z najlepszego okrążenia i przejdziemy od razu do wyścigu.
That time was a 1:46.35. Time 1:46.24.
No, jest to najlepsze okrążenie, jakie zrobiłem tak naprawdę ogólnie na tym torze. Jeszcze tak szybko nigdy nie pojechałem, więc jestem zadowolony. Czwarta pozycja aktualnie, zobaczymy, jeszcze nie koniec kwalifikacji. Może ktoś jeszcze poprawi ten czas, ale ogólnie wygląda to naprawdę dobrze. Nie spodziewałem się czegoś takiego, tak szczerze. Jesteśmy w ogóle w speedzie 16:41, czyli tak pomiędzy. O, widzę, że ktoś tutaj na pol wylądował z nowym czasem.
No ale tak, 1:46.2 to naprawdę solidne było okrążenie w moim wykonaniu, tak szczerze. No i miejmy nadzieję, że w wyścigu też będzie wszystko dobrze, więc może przygotuję już sobie paliwo na wyścig. To jest tak, ostatecznie piąta pozycja. Wzięliśmy 46% baterii, energii. Opony takie same jak w kwalifikacjach, żeby były już od razu ciepłe.
Formation lap has started.
No i zaczynamy już okrążenie formujące.
Green flag, green flag.
No i ruszyliśmy od razu, już tutaj Ferrari w nas wleciało. Na szczęście nie bierzemy udziału w żadnej kolizji. O. Ale tutaj było blisko i byśmy się prawie obrócili. Na szczęście do tego nie doszło. Straciliśmy jedną pozycję, było tam parę kontaktów na pierwszych zakrętach. Na szczęście nam nic poważnego się nie stało. To Ferrari przed nami trochę wolniej jedzie niż my. Niż tutaj te trzy McLareny. W tym oczywiście jesteśmy my w tych McLarenach.
That time was a 1:46.75.
Nagle się pojawiliśmy obok tego McLarena. Coś nagle stracił trochę pewności, bo bardzo przyhamował. Coś się wydarzyło, może za blisko było tam kontaktu, prawie my w niego wlecieliśmy.
That time was a 1:40.
Uuu, ktoś tutaj wyjechał. Obrócił się ktoś, ale to dubel.
Ale niestety nie wiem, gdzie mógłbym go zaatakować, bo też nie chcę robić dive bombów, a cały czas jestem trochę za daleko, żeby gdzieś go starać się zaatakować i wyprzedzić. Co tu się stało? Co? Wow, straciliśmy pozycję przez to, że miałem laga. Co tu się wydarzyło? No to zostaliśmy oszukani, <laughs> moi drodzy. Co tu się wydarzyło? Jakim cudem
Lap 1:48.02.
straciliśmy tą pozycję? Wow! Biały McLaren się obrócił. No wiedziałem, że on już niepewnie jedzie. I po prostu pokazuje to, że brak pewności siebie. A tutaj też popełnił ten McLaren błąd. Ale kurde, przez to, że byłem na tej zewnętrznej, to nie mogłem zaatakować, bo za ciasno tam było. Za ciasny bym kąt skrętu wziął i to by nie wyszło. Mamy 6 minut. Opala. No to się nie spodziewałem, że tak tutaj wolno pojedzie. I stuknąłem go lekko. O Jezu, bym ponownie prawie go zabił. Oj, kontakt. Dochodziło tam do kontaktu. Ale musiałem skorzystać z tamtej sytuacji po prostu. I jeszcze wyjechał poza tor.
Nie wiem, czy to była moja wina, że tam te kontakty były.
Lap time was a 1:48.41.
Uuu, tutaj Ferrari jedzie powoli. I wyprzedziliśmy, mamy czwartą pozycję aktualnie. No i przejedziemy przez metę ostatecznie na czwartej pozycji z piątej. No i sporo wyprzedzeń było. Naprawdę uważam, był to... Okej. Dobra. Był to naprawdę dobry wyścig, muszę przyznać. No, na serio, to było solidne. To muszę przyznać. Bardzo mi się <laughs> podobał ten wyścig. Czwarta pozycja ostatecznie. Więc na serio, dużo dobrych wyprzedzeń. Uważam, że jechałem czysto, więc na serio, ale to jestem dumny z siebie, no i oczywiście zadowolony, bo ten wyścig był na serio solidny. To więc tak, jesteśmy na drugi wyścig, już tutaj w lobby. Po tym pierwszym wyścigu czuję się dobrze, mam nadzieję, że ten wyścig też dobrze pójdzie. Zaraz zaczynamy z kwalifikacjami. No i tak samo jak w ostatnim wyścigu też pokażę wam to najlepsze okrążenie, więc ja już nie będę dłużej przedłużać. No nie, no halo. Kurde mać. Dobra, teraz trzeba się skupić w takim razie.
Lap 1:47.15.
That time was a 1:46.28.
No i siódma pozycja. Widzę, że jest szybsze lobby niż w ostatnim wyścigu, bo chyba zrobiliśmy podobne czasy jak w poprzednich kwalifikacjach. Ósma pozycja widzę. 1/100 straty do samochodu przed nami. A więc tak. No, nie jest źle i także. To więc zaczynamy drugi wyścig, tym razem trochę dalej, bo na ósmej pozycji i widzę też, że z innej strony, <laughs> bo z lewej, a nie z prawej. A to ciekawe, bo też jesteśmy na parzystej pozycji.
Formation lap has started.
A nie, przed chwilą byliśmy na nieparzystej, no przecież. No to co, ruszamy po prostu i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie z trochę dalszej pozycji niż przed chwilą.
Green flag, green flag.
No i ruszyliśmy z drugim wyścigiem. Uuu, duży wypadek za nami. Musimy popchnąć trochę tego Mustanga. Robimy switchbacka, czy się uda? On jeszcze tutaj jest na wewnętrznej. No niestety nie wyprzedziliśmy Porsche, ale wyprzedziliśmy tam Mustanga.
Natomiast widzę, że czwarte miejsce ma drive-thru i właśnie zjeżdża do boksu, więc zyskamy jeszcze jedną pozycję. Jesteśmy już na szóstej pozycji. Aj, szeroko wyjechałem tutaj. O, będzie blisko.
Lap 1:47.08.
Nie chciałem nas zabić obu, więc już go puściłem. Na szczęście kierowca za nami jest daleko, a tutaj przed nami walczą.
Lap time was a 1:47.01.
Tu dojdzie do kontaktu, wiedziałem. Oj, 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 trzy szeroko, czy będziemy jechać? Oj, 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 oj! No nie, my stracimy pozycję. Bo chciałem uniknąć to Porsche, myślałem, że się obróci. Proszę zobaczyć, wyprzedzamy Porsche w ostatnim zakręcie. Jesteśmy przed nim. Miał słaby wyjazd.
Time 1:48.72.
A tam on jeszcze stara się przyblokować Ferrari. To blisko było. Co tu się dzieje? Nie podoba mi się to. A w szczególności, że się przybliżyło do mnie Ferrari. I on ma slipstream. No niestety za dużo się przed nim nie obronię.
Lap 1:47.36.
Dobra, odpuścił. Ostatnie okrążenie. No nie. Straciliśmy tą pozycję, bo ten McLaren z przodu mnie niestety przyblokował i nie miałem gdzie pojechać. Nie wiem, czy się uda odzyskać tą pozycję, tutaj hamuję. No ten McLaren mnie przyblokował ponownie. A niestety, przez to, że tam się chciałem dołączyć do tej walki McLarenów, straciliśmy jedną pozycję, no i przejedziemy na 8. pozycji, czyli nic nie zdobyliśmy, nic nie straciliśmy. O rety, to był męczący wyścig, muszę przyznać. Na serio, był to męczący wyścig, sporo się zadziało. No, przez to naprawdę, że tam dołączyliśmy, chcieliśmy dołączyć do tej walki, to niestety straciliśmy sporo czasu i wtedy to Ferrari nas wyprzedziło, więc dlatego lepiej czasami odpuścić, a nie zawsze atakować. No to tak, zobaczmy, jak wygląda w takim razie nasza ranga po tym wyścigu. A więc właśnie tak, nie zdobyliśmy żadnej pozycji. To Ferrari 7 pozycji zdobyło, to naprawdę sporo. No i na szczęście widzę, że ranga kierowcy podeszła odrobinę do przodu. Może za niedługo będziemy mieli srebro 0 i na szczęście safety rating poszedł do góry. A to jest bardzo ważne, ponieważ jednak safety rating jest prawie że najważniejszy, przez to, że jak ma się wyższy, to można brać udział w weekly wyścigach albo w specjalnych eventach. Jesteśmy już na torze tutaj w Portimao. Trzeci wyścig rozpoczynamy, tak żeby dobrze rozpocząć serię właśnie zrobimy 3 wyścigi w tym odcinku. No to już zaraz zaczynamy ponownie z kwalifikacjami i dokładnie to samo się wydarzy, co w ostatnich dwóch wyścigach.
Lap 1:46.70. Lap 1:46.5.
Uważam, że mogło być lepiej, ale jest piąta pozycja aktualnie. Czy utrzymamy, to zaraz tak naprawdę zobaczymy. Ogólnie dobrze się jechało, nawet mieliśmy przez chwilę drugi sektor fioletowy. No i tak naprawdę mieliśmy sporą poprawę w pewnym momencie, nawet pół sekundy poprawy. No ale niestety zniszczyliśmy to w ostatnim sektorze ponownie, tak samo jak w ostatnich kwalifikacjach, znaczy do ostatniego wyścigu. Też w trzecim sektorze wszystko się zniszczyło, no i tak samo było tutaj bardzo, tak naprawdę wszyscy są blisko, więc wszyscy mają podobne tempo.
Formation lap has started.
Zaczynamy w takim razie z piątej pozycji. No i ruszamy już z okrążeniem formującym przed startem.
Green flag, green flag.
No i ruszyliśmy z trzecim wyścigiem tutaj w Portimao. Ojojoj. Dwa BMW się obróciły. O, tutaj jeden powrócił nagle dziwnie. Będzie musiał oddać przewagę. No ale tak, czwarta pozycja.
Lap 1:54.49.
Uuu, Ford się obrócił.
Na szczęście aktualnie jest spokojnie. Mamy sporą przewagę do kierowcy za nami. BMW przed nami z lekką przewagą jedzie.
That time was a 1:47.36.
Ale może jesteśmy jeszcze w stanie go jakoś wyprzedzić. Jeszcze backmarker nam trochę przeszkodził. Wyjechał z boksu akurat. Widzę, że tam walczy ten dubel <laughs> z piątym miejscem, więc trochę czasu zyskaliśmy. Nie mogę z takich ludzi. Po co walczy, jeżeli jest dublowany? Przecież i tak, że nie ma chyba takiego tempa, żeby się oddublować.
That 1:47.8.
O, obróciło się BMW. Jesteśmy na trzeciej pozycji, podium. No ale za nami mamy Forda, który będzie nas gonić. No, oddałem tą pozycję, no bo jest szybszy niż my. A może jakoś się podciągniemy z nim i się przybliżymy do tego Lamborghini. Dobra, mniej niż 4 minuty do końca. Czwarta pozycja. Kierowca za nami daleko.
Time 1:47.21.
No a ten Mustang na serio jest szybki, bo zrobił najszybsze okrążenie w wyścigu teraz. Więc ciężko by było się z nim ścigać. No jak widzicie, odjechał nam na 2 sekundy. Ale tutaj top 3 obok nas. Może coś się jeszcze wydarzyć. No i rozpoczynamy ostatnie okrążenie w tym wyścigu. Cały czas czwarta pozycja, 2,2 do samochodu z tyłu.
That time was a 1:47.35.
Mustang się obraca, co oznacza, że powracamy na podium.
Co tu się wydarzyło? Podskoczył nagle na tym sausage curb. I raczej przejedziemy przez metę na trzeciej pozycji. W ogóle wszyscy bardzo blisko siebie kończą. No i to jest podium w pierwszym odcinku z Le Mans Ultimate. Więc jest to coś naprawdę świetnego. Bardzo, ale to bardzo się z tego cieszę. Pff, o panie, ale wleciał we mnie. <laughs> Nieźle. O, więc na serio super to wyszło. Trzecie miejsce. W ogóle, no jak widzicie, blisko tutaj, blisko pierwszego miejsca. No i na serio ten kierowca Forda, Punk, bardzo, ale to bardzo głupio stracił to podium, no po prostu za bardzo najechał na tą tarkę. Zobaczmy, jak w takim razie wygląda nasza ranga. Zdobyliśmy dwie pozycje. Aston Martin za nami 10 pozycji. No i jak widzę, to tak naprawdę nie zdobyliśmy za dużo. Tutaj driver rank prawie mamy już na Silver 0, a safety rank to jestem zdziwiony, bo tak naprawdę nie poszedł do góry, a to był czysty wyścig. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Jeżeli się wam podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, pa pa, no i cześć.